Dzień dobry. Znowu mamy odcinek. Ten odcinek my jesteśmy z nowej gry, będzie jedna runda. I drugie. Ktoś mi zmienił nazwę kanału. Kto widział, to wie. I kto się dzisiaj nie przyzna w komentarzu do 24 godzin, nie chcę straszyć, no ale dzwoni na policję. I to jest niedorzeczne, że ktoś tak mnie zranił. Zadzwoni na policję, kto się nie przyzna w tej chwili. Ma 24 godziny od teraz, od wyjścia tego odcinka. Czyli tak o 10 wyjdzie, czyli jutro o 10, jak się nie przyzna w komentarzu, dzwonię. Czy to jest coś bliskie, mam to gdzieś. To jest nowa gra, tylko wam tyle powiem. Masz tu nóż, to jest CS, podróbka. To ja tu mam dropem takiego skina dwa. To jest mój ulubiony pistolet. Mam do niego też skina czerwonego. To jest taki najgorszy skin chyba do niego. To jest jeden z lepszych skinów. Więc wiecie. Nie chciałam tego robić, no ale zmusiliście mnie do tego. To jest Critical Ops. Tu masz różne bronie, masz tu pistolety, masz tu takie, takie, takie. Mam też do snajperki skina jeszcze. Nie chciałam, nie wiedziałam, że takie coś się może stać. Ktoś mi się włamał, no po prostu, no. Teraz no, będę musiał niestety zadzwonić, no bo do 10 kto się zgłosi, no to będzie miał grzywnę chociaż 100 zł. Na mój adres. Kto się nie przyzna, dzwonię. Proste. To jest proste. Jak but, proste. Takie coś zrobić, no ten kto to robi, to się powinien wstydzić. Ja tego nie będę mówił, jak on nazwał mój kanał i co dał pod opisem, bo jest niedorzeczne. Ja tego mam dosyć serdecznie. Takie coś to jest niedorzeczne. To się nie przyzna. Niestety, przepraszam, ale zostaje zgłoszone, no. Ten jeden subskrypcja to... Ta jedna subskrypcja to w ogóle nie jest nic do tego. Co mi dał? Myślisz, że ja mu wybaczę? Mhm, tak, wybaczę mu, no na pewno. Co, będzie tak samo ćwierkał jutro o 10, jak zadzwoni na policję. Tak samo pewnie będzie ćwierkał.
Takie coś napisać. Takie coś. Wstydzę się za was wszystkich. Takie coś napisać, serio. To nie był prank bezwinny, tylko to było włamanie na konto, złamanie czyichś uprawnień i praw. No, jak ja sobie o tym pomyślałem, jak weszłam na kanał, to mi się chciało płakać, że taki ktoś coś o mnie myśli. Kto był na bieżąco, no to wie, co mi napisałem. Więc no. Teraz zostanie, no niestety, no bardzo przepraszam cię. Masz przerąbane. Nie chcę cię straszyć ani nic. Ale no, to taka prawda jest, typie. Prawda? Jest tego. Nie chcę dzwonić, tylko lepiej się przyznać, dostać grzywnę 100 zł, niż iść do poprawczaka i mieć sprawę w sądzie. Ja bym się na twoim miejscu, typie, przyznał. Ja nikomu nic złego nie robiłem, nie obrażałem nikogo, jak już to w opisach. W opisach są jedynie to Olka, no ale on nie znał mojego Gmaila. Choć miałem taki nick, no ale kto by normalnie był taki mądry i by mi się włamał. Rozumiem, że to był taki haker albo coś, no ale ja dzwonię, no niestety, no to czy się przyznam, czy nie, no to, ale i tak no będzie miał przerąbane. Tak to się ludzi robi. Ja powtórzę jeszcze raz, jak dopiero teraz zacząłeś oglądać, typie. Do 24 godzin, czyli tak do jutrzejszej 10, jak się nie przyznasz, dzwoń na policję. Po prostu. Kurde. Mam przerąbane teraz tam. Bo to jest niedorzeczne. Skończy ta misja, to będę musiał kończyć ten odcinek, bo nie mam czasu. Bo będę szukał tego kogoś i będę czekał, aż wyjdzie o ten odcinek i on mi się ma od razu przyznać. Jutro o 10 ja się nie przyznam, to dzwoń, po prostu zadzwonię i będzie po tobie.
Jestem nawet zawiedziony na tego, który mi to zrobił. No to jest... Ty masz przerąbane u mnie i chyba tak czy tak zadzwonię na policję, bo to jest w ogóle złamanie praw i w ogóle włamanie się. Myślał, że to jest pewnie niewinny prank, ale to jest właśnie winny. Włamanie się na konto. Serio? Nie wiedziałem, że takie coś może dojść w mojej karierze. No, jestem zawiedziony bardzo. Bardzo. To tak nawala, aha, akacz. Walił z MK4, to się nie dziwię. Grałem, nie chciało mi się nagrywać, no bo no nie wiedziałem, ja dopiero dzisiaj weszłem na mój kanał i się zajarzyłem, że tak jak ktoś mi coś zmienił. Mogę oczywiście zmienić w każdej chwili broń, no ale mi się nie chce. No bo zmieniam zamiast może na... Czy M4. No, prank to nie był. Tylko włamanie. Siemka. No, bo nie żyje, myślę, że... Nie zajarzył się, że ktoś do niego strzela. Tu masz, kurde, pasek zdrowia i pancerza. Boję się tu tak się... Tu się nie da nigdy wejść. Nie da się i chyba nigdy nie będzie dało. Przez szyby można strzelać do ludzi. Pokażę wam za chwilę, ktoś tu podejdzie i będzie po drugiej stronie. Przez szyby się da strzelać. Nawet przez podwójny tak strzelisz, no i ten. Snajperki tu leżą, shotguny. Są tu też granaty, skiny. To jest Critical Ops. Nie chciałem. Nie chciałem, żeby takie coś doszło, no ale doszło. W podskoku go zabiłem. Jadymy, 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 jadymy. Ja kończę ten odcinek, papa. Do widzenia. I policja.